Za górami, za lasami, w Kołobrzegu, znaczy się koło brzegu, a dokładniej mówiąc niedaleko Wyspy Opatowickiej we Wrocławiu, tuż obok przepływających rzek Odry i Oławy znajduje się przepiękna działka budowlana. Teren otoczony jest bujną roślinnością, wśród której buszują leśne stworki. Jeśli marzysz o swoim miejscu na ziemi, w którym poczujesz się jak w bajce, to ta działka będzie dla Ciebie złotym strzałem. A jeśli lubisz mieć grunt pod nogami, to dodatkowo ucieszy Cię fakt, że z tego miejsca jest rzut beretem do samego centrum Wrocławia. Dobra, zejdźmy na ziemię. Na sprzedaż działka budowlana o powierzchni 1480 m2. Działka znajduje się w zielonej części Wrocławia przy ulicy Opatowickiej 39. To jest niecałe 5 km od Placu Dominikańskiego. To by było na tyle. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem lub pod tym numerem telefonu. Zapraszam do kontaktu.